Witam. Dzisiaj zapraszam na zakupy. Zakupy z wyprzedaży, które jeszcze dalej trwają. Może coś jeszcze uda mi się dokupić, ale na razie poprzestałam na tym. Wszystko jest w jakichś takich czarno-szarych odcieniach, nawet nie wiedziałam, że tak to wyjdzie. Ale chyba szary jest właśnie moim ulubionym kolorem. To, co mam na sobie, to jest taka piżama <laughs> jednoczęściowa i ona również pochodzi właśnie z Tesco za dwadzieścia cztery złote. Bardzo ją lubię, bo jest cieplutka i po prostu wygodna do chodzenia po domu. No i tak, zaczynamy. Pierwsza rzecz to jest sweterek Pull and Bear za dziewiętnaście złotych. Niestety on się dosyć szybko mechaci z tego, co zauważyłam już, więc no nie bardzo. Ale podoba mi się, że jest właśnie taki troszeczkę krótszy, jest bardzo przyjemnego, takiego mm, lekkiego materiału, także idealny na lato. Ma tak fajnie podwijane rękawy, zresztą to są rękawy trzy czwarte, czyli również moja ulubiona długość. No i kolor oczywiście <laughs> szary. Także no fajny, tylko że tak jak wspomniałam, troszeczkę się mechaci, więc zobaczymy, ile wytrzyma. Druga rzecz, jeśli chodzi o ten sklep, Pull and Bear, to są spodnie z wysokim stanem. Niestety one nie wchodziły w tą wyprzedaż, były za osiemdziesiąt dziewięć złotych. I zdecydowałam się na nie, ponieważ nigdzie nie mogę znaleźć tak bardzo wysokich spodni. Także jeśli macie jakiś sklep, w którym one po prostu <laughs> występują, to dajcie koniecznie znać. One są aż do pępka, takie troszeczkę marmurkowe. Jedyne, co mi się nie podoba, to to, że nogawki są dosyć krótkie i tak naprawdę to są takie spodnie siedem ósmych, bym powiedziała, ale no bardzo mi się podobało, dlatego już uznałam, że okej, wezmę je, bo bardzo długo już szukałam tego typu spodni. Z tyłu mają normalne kieszenie, nie mają żadnych dodatków, co również osobiście mi się bardzo podoba. Także fajnie właśnie wyglądają z tym sweterkiem szarym, ponieważ on się kończy tam, gdzie zaczynają się te spodnie, więc nic tam nie wystaje, a wygląda to moim zdaniem bardzo fajnie. Jeśli chodzi o następną szarą rzecz, to jest taka bokserka. Bardzo lubię bokserki z Tally Weijl, czy Tally Weijl, czy jakkolwiek to się czyta, chyba wiecie, o który sklep chodzi. Właśnie takie koszulki na ramionczkach są bardzo fajne, mają dobry materiał i dobrze się układają, dlatego ta również jest z tego sklepu. Tutaj na końcu ma tylko takiego malutkiego króliczka. Są za czternaście dziewięćdziesiąt, teraz chyba w jakiejś przecenie, bo normalnie chyba za dziewiętnaście można je znaleźć. Następna rzecz, z której jestem bardzo zadowolona, to są spodenki. I ja ze spodenkami mam duży problem, dlatego że nigdy mi się nie podobają jakieś takie powiedzmy zwykłe spodenki, które są krótkie, wszystko mi w nich wystaje, jakoś nie jestem ich fanką. I też szukałam czegoś również z wyższym stanem. I właśnie w Stradivariusie teraz na wyprzedaży znalazłam takie koronkowe spodenki, które są dosyć długie. Nie wiem, jak w kamerze będzie to wyglądać, czy będą wyglądać na krótkie, ale one w ogóle wszystko, wszystko, wszystko zasłaniają, także są bardzo fajne i są właśnie wysokie, również do pępka. I one kosztowały czterdzieści dziewięć złotych i były przecenione chyba z siedemdziesięciu dziewięciu czy osiemdziesięciu dziewięciu, więc cena mi się wydaje, że okej. Mają zameczek, bardzo ładnie się układają i jestem z nich bardzo zadowolona. Poza tym są naprawdę śliczne. Uważam, że taki motyw na spodenkach wygląda bardzo fajnie. W Cubusie kupiłam tylko jedną rzecz i jest to taka koszulka z dosyć tutaj wyciętymi bokami, czy też rękawami. Aplikacja, jak widać, kosztowała tylko piętnaście złotych, więc myślę, że okej. I tak, również często właśnie ją teraz noszę, ponieważ jest dosyć gorąco, <laughs> więc bardzo się przydaje. Leginsy, które bardzo mi się spodobały, one są ze Stradivariusa za trzydzieści dziewięć złotych, również były przecenione z siedemdziesięciu dziewięciu czy coś takiego, czy osiemdziesięciu dziewięciu chyba. Są takie tłoczone, są różne wzory, jednak ja wybrałam taką, ciężko to nazwać, szachownicę. No, tak jak widać, również bardzo wysoki stan. Mają tutaj taką dosyć szeroką gumkę, więc wszystko się super trzyma. Są bardzo długie, myślę, że fajne na wszystkie sezony, chociaż ja w nich teraz chodzę. Moja mama cały czas e, mówi, że kurczę, jest lato, zamiast ubrać jakieś sukienki, to ja chodzę w takich leginsach, ale tak się dobrze w nich czuję, że no po prostu nie mogę się od nich jak na razie uwolnić i uwielbiam je. Także to następna rzecz. W tym samym sklepie, czyli mm, Tally Weijl czy Tally Weijl, tak jak mówiłam, kupiłam jeszcze taką koszulkę dosyć luźną, to jest L-ka, ale specjalnie chciałam taką luźną, ponieważ fajnie podoba mi się zakładana na strój na przykład na plaży i dosyć ładnie wyglądała. Niestety również po prostu po jednym praniu wszystko jest już zmechacone i wygląda, jakbym ją miała co najmniej kilka tygodni, a założyłam ją może dwa, trzy razy, także no to jest również dosyć duży minus, więc no niestety kosztowała czternaście złotych, <laughs> więc nie ma tutaj aż takiego płaczu, ale mimo wszystko szkoda, no bo chciałam właśnie taką e, jakąś większą białą koszulkę, no i muszę szukać znowu coś nowego. Ostatnią rzeczą będą buty. Ja z butami mam tak jak z torebkami, czyli wolę na to przeznaczyć troszeczkę więcej pieniędzy niż na mm, jakieś ciuchy. Dlatego wybrałam takie z Lasockiego, chociaż one i tak nie były drogie, bo kosztowały sześćdziesiąt dziewięć złotych Teraz na przecenie. Są zwykłe, naprawdę nie ma w nich może nic takiego szczególnego, jednak bardzo mi się podoba, jak wyglądają na stopie, wyglądają naprawdę fajnie. Mają tutaj tylko takie właśnie paseczki, zwykłe, ale bardzo wygodne. Chodziłam w nich cały dzień i założyłam je po raz pierwszy, a nic mi nie obtarło. I ostatnie sandałki z Lasockiego miałam trzy lata, trzy sezony wytrzymały, teraz już wyglądają na bardzo zużyte, dlatego kupiłam coś nowego i mam nadzieję, że te posłużą mi równie dobrze i jestem z nich naprawdę bardzo, bardzo zadowolona. Poza tym pasują do wszystkiego, i do sukienek, do spodenek, po prostu wyglądają świetnie ze wszystkim i na tym właśnie mi zależało, ponieważ jak szybko wychodzę, to nie chcę się zastanawiać, jakie buty dobrać i tak dalej. Ja zazwyczaj kupi-, kupuję właśnie jedną parę i naprawdę <laughs> noszę je do wszystkiego. Tak więc tak samo było i w tym przypadku. Mam nadzieję, że te krótkie zakupy Wam się spodobały. Teraz są już wakacje, więc mam nadzieję, że wrócę ze zwiększoną ilością filmików. Jeśli chcielibyście jakieś specyficzne rodzaje, to dajcie znać w komentarzach. Na pewno postaram się je zrobić i do zobaczenia już niedługo.